Konsultacje zrobiłem, powiem uczciwie, sam ze sobą.
Jeżeli pan przeczyta media, to z tych nagłówków chociażby wywnioskuje pan, że tutaj się przelewa alkohol po prostu w parlamencie.
A przekaz do społeczeństwa poszedł taki, że posłowie chleją w Sejmie.
Trudno jedną ręką nalewać sobie kieliszek kupionego alkoholu w restauracji, a drugą ręką mówić nie pijcie.
Jest to decyzja pana marszałka, mi to zupełnie nie przeszkadza.
To jest bardzo zła decyzja, bo my nie jesteśmy stołówką szkolną, gdzie nauczyciel pilnuje, czy uczeń nie wleje sobie do orężady jakiegoś procentowego płynu.
To też tak nie jest, że ludzie, nie wiem, wykorzystują, żyją z tych kilometrówek czy coś, to jest nieprawda.
Kilometrówki, kilometrówki, no ja jeżdżę S-klasą, gdybym miał te kilometrówki teraz rozpatrywać, to kilometr powinien 3 zł kosztować.
All Nutrition FitKing Delicious Crunchy. Lekki wafelek z kakaowym kremem oblany mleczną czekoladą, bez dodatku cukru.
Pracujesz na swoje pieniądze? Teraz pozwól im pracować dla Ciebie w aplikacji inwestycyjnej XTB.
Twoja karta ma zero benefitów? Zmień ją na kartę Zen.
Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Vikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce. Kolekcja kanału Zero już dostępna. Zamów na zerosklep.pl.
Politycy to pijacy i złodzieje, a przynajmniej tak część z nich się czuje po dwóch decyzjach nowego marszałka Sejmu Włodzimierza Czarzastego, który, no trzeba powiedzieć, z taką żelazną ręką, z taką mocną władzą wchodzi i od razu zapowiada, że zakaz sprzedaży alkoholu w Sejmie i hotelu poselskim. Koniec baru za kratą, a przy okazji będziecie lepiej rozliczać kilometrówki, będziecie bardziej kontrolowani. No więc właśnie, jak posłowie odbierają te dwie decyzje?
Po to są decyzje podejmowane w sprawie wyborów ludzi, żeby ci ludzie potem podejmowali decyzje. 83 czy 4% ludzi w Polsce uważa, że nie powinien być sprzedawany alkohol na terenie Sejmu. Wprowadziliśmy w tej chwili dwa projekty ustaw. Polska 2050 i Nowa Lewica, dwa projekty ustaw, które zabraniają sprzedaży alkoholu na stacjach benzynowych, zabraniają sprzedaży alkoholu w nocy i zabraniają reklamy alkoholu. Jeżeli ktoś ma odwagę z posłów wprowadzać takie rzeczy i jest do tego przekonany, to uważam, że trzeba dać przykład w tej sprawie. Trudno jedną ręką nalewać sobie kieliszek Kupionego alkoholu w restauracji, a drugą ręką mówić nie pijcie, bo to nie jest rozsądne. Wydaje mi się, że jest to konsekwentne.
Musi pan wiedzieć, że i pijemy, i kradniemy, bo jeżeli pan przeczyta media, to z tych nagłówków chociażby wywnioskuje pan, że tutaj się przelewa alkohol po prostu w parlamencie, a jednocześnie kradniemy z funduszy różnych. No to po prostu niestety, ale to jest upadek zarówno klasy politycznej, ale nie dlatego, żebyśmy to robili, bo my tego nie robimy, ale także i niestety waszej czwartej władzy jako mediów, która po prostu coś takiego wyeksponowała. Sami się państwo, nieoficjalnie rozmawiając z nami, sami się z tego śmiejecie, bo dobrze wiecie, że to jest bzdurny zakaz, który wprowadził Czarzasty, idiotyczny kompletnie zakaz, który zrobił z posłów pijaków, zrobił z nas ludzi, którzy, nie wiem, żyją od nie wiem, imprezy do imprezy, a prawda jest taka, że ja na przykład tu nie piję w ogóle w alkohol. Ja nie wiem w ogóle, gdzie tu można kupić alkohol, ale mnie oburza ten zakaz. Jeżeli ktoś na przykład kolację sobie je i sobie chce na przykład wypić, nie wiem, szklankę piwa do tego. No przepraszam bardzo, czy to jest coś nienormalnego? We Francji to jest normalne, w Niemczech normalne, w Wielkiej Brytanii normalne, we Włoszech normalne. Sprawdzałem to wczoraj.
W Brukseli też normalnie.
W Brukseli jest normalne, w Parlamencie Europejskim, ale w Polsce nie, bo pan towarzysz, jaki pan? Towarzysz Włodzimierz Czarzasty wychował się w ramach gospodarki nakazowo-rozdzielczej. I oni mówili ludziom lepiej, co ludzie powinni pić, jeść, jak się zachowywać, jak żyć. I dlatego towarzysz przyszedł i pierwszą decyzję taką podjął.
Nie, ja bym nie traktował tego w kategorii tego, że posłowie są alkoholikami. Raczej posłowie to są osoby, które powinny być opiniotwórcze i świecić przykładem. Jeżeli tak dużo mówimy o tym, że w Polsce jest problem alkoholowy, że sprzedaje się bardzo dużo alkoholu i ten alkohol jest tani, mówią o tym różne środowiska, od prawa do lewa. No to pokażmy ten przykład tutaj, w tym gmachu, gdzie naprawdę nie jest to chyba najważniejsze i mamy dzisiaj ważniejsze w Polsce sprawy niż to, żeby dyskutować i roztrząsać decyzję pana marszałka. Ja ją szanuję, uważam, że to nic złego nie jest, żeby taką decyzję podejmować. Mało tego, właśnie traktuję to w kategorii takiego dawania przykładu innym.
Ja poczułem się urażony narracją marszałka Czarzastego i klubu Lewicy wyrażoną w ich social media, ponieważ z niej wynika powtórzona narracja, że posłowie piją w Sejmie i że chodzą po alkoholu na plenarkę i na posiedzenia komisji. To jest nieprawda. My nie pijemy w Sejmie co do zasady in gremio. Owszem, zdarzają się wyjątki. Jeden z posłów Konfederacji w chorobie alkoholowej, do której się przyznał, wyprowadzony z sali plenarnej. To był jeden przypadek przez 2 lata. I jedna burda w barze sejmowym z udziałem parlamentarzysty obecnej kadencji, senatora z Lewicy. Więcej burd ani w restauracji, ani w barze, ani na sali plenarnej nie było, a przekaz do społeczeństwa poszedł taki, że posłowie chleją w Sejmie, co jest nieprawdą. I tutaj mam żal do pana marszałka, że w ten sposób ta informacja została przekazana.
Chciałem zapytać, czy pan poseł będzie teraz ze swoim browarem przyjeżdżał do Sejmu.
<laughs> Taki temat nie istnieje w debacie. Natomiast chcę zwrócić wszystkim uwagę na to, że pierwsze hasło PR-owe, tak, powoduje, że kto inny będzie sprzedawał, a nie restauracja.
To kto będzie sprzedawał?
No, okoliczne sklepy, restauracje. Restauracja sejmowa była powołana zawsze do tego, żeby posłowie po debatach mogli się spotkać i sobie porozmawiać na różne tematy, w tym i polityczne. Żebyśmy jak zwierzaki w lesie na siebie nie patrzyli, dzikie, jak dzikie dziki, tak bym powiedział, tylko jak ludzie na ludzi. Do tego czasami można było, co, teraz będą kompot pili, tak? <laughs> Wieczorem.
Może dobrze, zdrowiej.
Albo ciągle herbatę, no to się kamień będzie im odkładał. Natomiast no, prawda jest taka, że to rozporządzenie dotyczy sprzedaży alkoholu, a nie picia alkoholu.
No, posłom może się to nie podobać, ale posłowie muszą zrozumieć, że oni nie są świętymi krowami. Żaden Polak w swoim zakładzie pracy nie może wypić wódki ani piwa. I teraz to będzie normalność. My naprawdę nie robimy żadnej rewolucji, przywracamy do Sejmu normalność. Złożyliśmy ustawy Stop Alkolobby w państwa serwisie o 7:00 TD cisnął mnie, że na pewno <laughs> nie, że powinniśmy zacząć od siebie, więc zaczynamy od siebie. Od pierwsza doba marszałka Czarzastego już są twarde decyzje w tej sprawie. 81% Polaków popiera wprowadzenie zakazu sprzedaży alkoholu w Sejmie, więc robimy porządek, przywracamy normalność i powagę tej Izbie.
No to w ogóle to jest śmieszne. Marszałek Czarzasty jako pierwszą, chyba jedną z pierwszych swoich decyzji proponuje Polakom to, żebyśmy wszystkim parlamentarzystom odbierali ten alkohol, bo to są pijacy, zawadiacy, leżą gdzieś po korytarzach. Jestem posłem oczywiście pierwszej kadencji, ale posłem jednocześnie, który pozbył się od razu, kiedy tutaj wchodził politycznej poprawności. Jeżeli problem był czy z kilometrówkami, czy z alkoholem, byłby w polskim parlamencie. Z kilometrówkami mniej wiem, bo to jest jednak coś zamknięte w rozliczeniach biura poselskiego, ale jeżeli chodzi o alkohol, to wiemy, co się dzieje, no bo bywam i w hotelach poselskich, bywam w restauracji, bywam w barze za kratą i naprawdę problemu z alkoholem w polskim parlamencie nie ma.
Nie czuję się urażony. To jest decyzja marszałka, ale ja bym mógł pocieszyć wszystkich posłów, że i tak w restauracji sejmowej, w barze za kratą będzie duży wybór, bo jest na przykład woda, Coca-Cola, herbata. Ostatnio w ofercie jest nowa herbata zimowa, ale jest również bardzo dobry kompot domowy, więc myślę, że posłowie będą mogli naprawdę z szerokiej palety wybierać.
Czyli dobra decyzja.
Panie redaktorze, przede wszystkim jest to decyzja pana marszałka. Mi to zupełnie nie przeszkadza. Jeżeli jest taka decyzja, że na terenie hotelu sejmowego nie będzie alkoholu, okej, Akceptujemy to.
Nie, to jest bardzo zła decyzja, bo po pierwsze każdy obywatel dorosły ma dowód osobisty, tam jest tożsamość i wiek. My jesteśmy tak samo obywatelami pełnoletnimi i wiemy, co robimy i to jest nasz rozum, tak? To jest bardzo zła decyzja, bo my nie jesteśmy stołówką szkolną, gdzie nauczyciel pilnuje, czy uczeń nie wleje sobie do orężady jakiegoś procentowego płynu. Dzisiaj mogą stracić pracę ci wszyscy kelnerzy, którzy tam pracują. Wiemy, że alkohol to jest dodatkowy dochód, który przynosi jakieś tam dochody, tak? A to wszystko zależy od tego, jaką powagą do tego podchodzą parlamentarzyści, panie posłanki czy panowie posłanki, panowie posłowie. Czy lampka wina kupiona w innym hotelu przy kolacji jest jakimś grzechem? No nie jest zakazane, a hotel sejmowy jest tak samo traktowany jak pozostałe hotele w kraju, więc tam można, a u nas nie można, to jakaś inna kategoria. Ja oczywiście nie piję alkoholu, ale bronię tych wszystkich i bronię tej decyzji tych, którzy są za tym, żeby tą lampkę wina przy kolacji można było wypić. To jest bardzo zła decyzja, to jest zrobiona decyzja tylko i wyłącznie pod publikę i tylko i wyłącznie polityczna.
Co do tematu kilometrówek, wśród posłów jest chyba trochę większa zgoda. Co prawda jeszcze nie wiadomo, jak ta kontrola wzmożona co do rozliczania kilometrówek ma wyglądać, no ale tu posłowie też za bardzo aż tak nie protestują, pewnie też z tego względu, że przecież w mediach widzieliśmy pełno postów, różnych rozliczeń, wyliczeń, ile to niemożliwych kilometrów posłowie w ciągu roku, w ciągu miesiąca przejeżdżają. Czy jesteście pijakami i złodziejami, bo także większa kontrola na kilometrówki?
Tak, bo każdy pijak to złodziej, wiadomo. Ja się zastanawiam, czy te kwestie i alkoholu, i kilometrówek pan marszałek będzie konsultował z jednym ze swoich posłów, który z pewnych względów przestał być wiceministrem. Na pewno dużo o tym wie.
Jeżeli chodzi o sprawę związaną z alkoholem, uznałem, że może być to moja decyzja bez konsultacji. Właśnie konsultację zrobiłem, powiem uczciwie, sam ze sobą. Natomiast jeżeli chodzi o kilometrówki, to ja absolutnie nie jestem despotą. Nic się nie wydarzy bez konsultacji z klubami, nic się nie wydarzy bez konsultacji z posłami i posłankami, bez względu na to, z jakiego klubu są. Ale jedna rzecz jest ważna. Podpiszę to zarządzenie ostatniego grudnia i będzie obowiązywało od 1 stycznia. W związku z tym pan minister Siwiec od wtorku zaprosi przedstawicieli klubów i kół do rozmowy na ten temat. Są przygotowane 2 albo 3 projekty rozporządzenia, to przygotowywała jeszcze kancelaria pana Hołowni w tej sprawie. Przepatrzymy to, zobaczymy te projekty, przedstawimy. Mamy 6 tygodni czy tam 5 tygodni na wydyskutowanie. Ale znowu się zachowam jak szef. Mam nadzieję, że to nie wygląda na arogancką sytuację. To podkreślam, bo mi bardzo na tym zależy. Ostatniego grudnia podpiszę decyzję i nie wycofam się z tej decyzji, no bo po prostu Tak powinno być.
Oczywiście, że to powinno być sprawdzone, bo patologii nie powinno być, jeżeli są takowe historie. Natomiast też uważam, że to jest przerysowany temat. Przerysowany w sensie takim, że kilometrówki tu zawsze były. I zawsze tu był alkohol, to były dziesiątki lat i zawsze były kilometrówki. Nagle towarzysz przyszedł i uważa, że on zrobi z tym porządek. No z czym zrobi? Głupimi zakazami jakimiś. Jeżeli coś źle funkcjonuje, to trzeba to po prostu uszczelnić rzeczywiście, porozmawiać z posłami. No przecież to też tak nie jest, że ludzie, nie wiem, wykorzystują, żyją z tych kilometrówek czy coś, to jest nieprawda.
Jest kilka wariantów rzeczywiście, na dzisiaj nie powiem, który jest najbliżej, bo trzeba je rzeczywiście przedyskutować z klubami, ale wiemy, w czym jest problem. Są czarne owce, które pobierają kilometrówki, mimo że nie jeżdżą. Tak? My nie mówimy o tym, że kilometrówkę trzeba zlikwidować, bo są posłowie, którzy dobrze wykonują swój mandat, jeżdżą po okręgu, spotykają się z ludźmi, prowadzą tam interwencje, im się należy to. Ale są tacy, którzy biorą tą kilometrówkę i siedzą na chacie. Z takimi trzeba zrobić porządek, <laughs> więc porządki będą polegały na tym, że powinno to iść w rytm zasady, ile wyjedziesz, tyle dostaniesz, ale cała operacjonalizacja to już zależy troszeczkę od ustaleń i konkretnego zarządzania marszałka.
Kilometrówki, kilometrówki, no ja jeżdżę S-klasą, gdybym miał te kilometrówki teraz rozpatrywać, to kilometr powinien 3 zł kosztować, no. Czy ja o tym mówię? Znowu śmieszna sytuacja. No jeżeli poseł zarabia 8 tysięcy złotych, a pielęgniarka 13 czy tam 15, no to proszę państwa, no to mamy jak mamy, no.
To jest sprawa trudna, natomiast ja bym tutaj zastosował taką figurę retoryczną i powiedział, że no i w sprawie kilometrówek również powinno obowiązywać domniemanie niewinności. Nie możemy popadać też w paranoję. Jeżeli poseł ma pracować w swoim okręgu, no to powinien mieć do tego narzędzia. Jednym z takich narzędzi jest bez wątpienia samochód, no i paliwo, żeby ten samochód mógł się poruszać. Natomiast no to wie pan, jest tak, że chyba przyzwoitości nie da się zapisać żadną ustawą, żadnymi przepisami, żadnym rozporządzeniem. Albo się ją ma, albo nie. I to też chyba jest taka trochę abstrakcja, tak? No bo ja nie mam pomysłu i nie jestem w stanie podać takiej złotej recepty na to, jak można by było w 100% skontrolować to i wykluczyć różnego rodzaju nieprawidłowości. Tego nie wiem. Może pan marszałek ma na to jakiś pomysł? Trzymam kciuki, natomiast no szkoda, że w ogóle taki pomysł musi być, no bo z zasady powinniśmy przyjąć takie założenie, że takich nadużyć po prostu nie ma.
Ja mogę powiedzieć o sobie. Ja jestem osobą, która przyjeżdża rocznie. W tamtym roku kupiłem w październiku samochód, około 40 tysięcy kilometrów przejechałem przez rok, więc ja nawet całą chyba kilometrówkę wykorzystuję, więc nie mając dostępu do innych, patrząc po sobie, ja Jeżeli będę zmuszony do tego, żeby przy 10, jadę do Sejmu 10 km, za każdym razem miałbym odhaczać 10 km, tutaj 3, tu 10, tutaj 144, miałbym to wszystko zliczać i uważam, i teraz już ocena moja będzie, marnować czas na takie naprawdę wyliczanie co do kilometra tych kilometrówek, to będę to robił, jeżeli taka będzie decyzja pana marszałka, to to zrobię. Ale czy to będzie z pożytkiem dla państwa, czy tych 5 godzin miesięcznie, 10 godzin miesięcznie, czy jeden dzień pracy, bo tak może do tego się to wszystko sprowadzać. Bo w polskim Sejmie jest dużo, dużo papierologii, więc to będzie trzeba zliczać wszystko na papierze, to nie będzie do tego mechanizmów. Ja czy 10 godzin powinien spędzić na sumowaniu w Excelu tych kilometrów, jak będzie trzeba, to zrobię, ale nie uważam, że to będzie najbardziej efektywne, nie z perspektywy mojej, tylko jest służę Polsce, z perspektywy Polski, czy to będzie najodpowiedniejsze? Odpowiadam, chyba nie.
Ja myślę, że wymaga tego opinia publiczna, aby te zasady były po prostu transparentne. I te osoby, które dużo jeżdżą, rozliczają. Ja na przykład mam bardzo duży okręg, przemieszczam się bardzo często, zarówno po okręgu, jak i przyjeżdżając tutaj do Warszawy, więc nie ma problemu, żeby również to pokazać. Mam nadzieję również, że ta zasada będzie taka, która nie będzie budziła wątpliwości. Bo ja nie chciałbym, żeby ktoś miał wątpliwości co do tego, czy przejechałem dany kilometr, czy nie przejechałem, a go rozliczyłem. Wolałbym być traktowany fair i aby to było zupełnie transparentne. A trzeba powiedzieć bardzo stanowczo, że to są pieniądze publiczne, więc obywatele mają prawo kontroli.
Zresztą tak jak powiedziałem na początku, w dodatku sam marszałek Czarzasty powiedział nam, że on musi trochę być jak taki szef, że chociażby w tej sprawie alkoholu skonsultował się sam ze sobą, no wchodzi z taką mocną władzą. Usłyszałem zresztą taki jeden żart w nawiązaniu do ostatnich dni i kontrowersji wokół Włodzimierza Czarzastego, że teraz posłowie będą dostawać raz sierpem, a raz młotem.
All Nutrition FITKING Delicious Crunchy. Lekki wafelek z kakaowym kremem oblany mleczną czekoladą, bez dodatku cukru.
Pracujesz na swoje pieniądze? Teraz pozwól im pracować dla Ciebie w aplikacji inwestycyjnej XTB.
Twoja karta ma zero benefitów? Zmień ją na kartę Zen.
Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Vikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce. Kolekcja kanału Zero już dostępna. Zamów na zerosklep.pl.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.